Jaką rolę odgrywa sztuczna inteligencja w leczeniu pacjentów?
Sztuczna inteligencja już teraz odgrywa dużą rolę w niektórych zakresach medycznych, na przykład w radiologii czy diagnostyce obrazowej algorytmy sztucznej inteligencji są wykorzystywane we wsparciu w decyzjach diagnostyczno-leczniczych. Natomiast oczywiście sztuczna inteligencja ma wiele przed sobą i jesteśmy na początku jej rozwoju i oczekujemy, że jak będzie dobrze wprowadzona, bezpiecznie, skutecznie dla pacjenta, to będzie stanowić absolutną rewolucję w ochronie zdrowia i będzie mogła przenieść jakość opieki nad pacjentem na wyższy poziom. Natomiast żeby to się zadziało, to jest potrzebnych kilka rzeczy. Przede wszystkim musimy usunąć podstawowe blokery w rozwoju sztucznej inteligencji, również w sektorze medycznym. Takim podstawowym blokerem jest między innymi dostęp do danych medycznych, czy raczej brak dostępu do danych medycznych, a jak wiadomo, sztuczna inteligencja się karmi danymi, to znaczy bez danych nie ma algorytmów sztucznej inteligencji skutecznych. I między innymi ten dostęp do danych musi być zapewniony w sposób oczywiście bezpieczny i transparentny dla pacjenta. Dostęp do danych anonimowych, ale również dostęp do danych osobowych, na przykład w takiej idei dawstwa danych, gdzie pacjent samodzielnie decyduje, czy przekazuje dalej swoje dane dla celów badawczo-rozwojowych.
Na jakie nowoczesne rozwiązania możemy zatem liczyć w najbliższym czasie?
To jest dobre pytanie, jest mnóstwo fajnych, nowoczesnych rozwiązań. Myślę, że coraz bardziej są implementowane w szpitalach. One dotyczą nie tylko sztucznej inteligencji, oczywiście teraz dotyczą telemedycyny. Widzimy, jak bardzo telemedycyna się rozszerza, jeśli chodzi o działalność w sektorze ochrony zdrowia. Natomiast takim jednym z blokerów przy wdrażaniu nowoczesnych rozwiązań jest brak wiedzy wśród kadry medycznej, wśród kadry zarządczej w szpitalach, brak wiedzy o dostępnych rozwiązaniach na rynku i rozwiązaniach, które są certyfikowane i bezpieczne dla pacjenta, no i oczywiście skuteczne. I my jako Polska Federacja Szpitali próbujemy coś z tym zrobić. W zeszłym roku stworzyliśmy pierwszy raport startupów medycznych w Polsce, który inwentaryzował startupy i pokazywał, które startupy mają jakie rozwiązania i czy są już gotowe do wdrażania. W tej chwili przygotowujemy się do drugiej edycji raportu. Oczekujemy co najmniej takiego sukcesu jak przy pierwszej edycji i mamy nadzieję, że takie działania jak na przykład z raportem wpływają na zwiększenie wiedzy również wśród dyrektorów szpitali o rozwiązaniach nowoczesnych, jakie są na rynku, i wiemy, że po pierwszym raporcie kilka rozwiązań było wdrożonych w szpitalach, były przeprowadzone pilotaże, także mamy nadzieję, że będziemy dalej promować tą współpracę między szpitalami i startupami.